Jeden z ekslibrisów Henryka Feilhauera. Exlibris Ottmar Premstaller, grafika z 1981 roku, przedstawiała rumaka pędzącego nad lasem. Henryk Feilhauer, jeden z wybitnych specjalistów grafiki warsztatowej, był właśnie mistrzem sztuki ekslibrisu, docenianą i znaną postacią, ważną w europejskich dziejach ekslibrisu w drugiej połowie XX wieku. Feilhauer w latach 1960-65 studiował na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, m.in. pod kierunkiem Jerzego Hoppena i Wojciecha Jakubowskiego. Był wszechstronnym artystą, zajmował się grafiką, malarstwem, rysunkiem, tworzył kolaże, uprawiał sztukę użytkową. Przede wszystkim znany był jednak ze swoich mistrzowskich miedziorytów. Był przy tym jednym z najwybitniejszych europejskich twórców ekslibrisu i małej formy graficznej. Jego prace są ozdobą najlepszych kolekcji tego rodzaju. Wszystkie jego dzieła z zakresu grafiki warsztatowej, zwłaszcza miedzioryty i akwaforty, cechują się mistrzowskim wykonaniem, precyzją rysunku i oryginalnością. Jego prace stanowią świadectwo niezwykłej, nieco surrealistycznej wyobraźni. Osobnej, choć zdradzającej pokrewieństwo choćby z twórczością Lebensteina czy Dudy Gracza. Praca ma wszystkie cechy stylu Feilhauera, docenianego przez odbiorców i kolekcjonerów ekslibrisów. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów propozycje na prezent, grafika artystyczna, rysunek oraz ekslibrisy. Więcej informacji o Feilhauerze znaleźć można na stronie poświęconej artyście feilhauer.pl, skąd pochodzą wszystkie reprodukcje prac wykorzystane w naszym materiale.
Zakochaj się w antykwariacie.